Cześć, nazywam się Filip i będę miał nick J. Będziemy chcieli z moim kolegą, który nagrywa, kręcić odcinki Minecrafta. Najbliżej to będzie w... No, tak... Lipiec, listopad, przepraszam. Bo...
A tak, to może teraz to ja. Siema. Ja będę M M S-em. Nazywam się Michał. No i może coś powiedz więcej.
Ja teraz jem.
No, to może ja coś powiem. O. Będziemy kręcić odcinki przygód z Minecraft.
Najlepsi gości!
No, może jak y, będziemy mieli kogoś lepszego, to może y, właśnie to ktoś będzie występował.
Na odcinkach specjalnych najlepiej.
No i ogólnie tam pierwsze odcinki to wiecie, będą takie, takie głupie.
To jak nazbieramy drewno, jakichś materiałów, jak już będziemy mieli jakieś materiały, to będziemy wstawiać do YouTube.
No. No. Y, ja będę na moim koncie wrzucał, Filip będzie y, co jeden dzień. O, to idzie.
O kurwa.
Dobrze. Będą odcinki co jeden dzień. No i...
Do not disrupt. <laughs>
No. <laughs> I ten, i raz będzie Filip nazwę wymyślał, a raz ja. No, no to to wszystko. No to cześć.
Dzięki, elo.